Stodoła. Przed wami Eldo!
Dobra, zbóje. Zacznijmy to w ten sposób. Nieprzespanej nocy znojnej jeszcze mam na ustach ślad. U grubego Joska przy ulicy Gnojnej zebrał się ferajny kwiat. Bez jedzenia i bez spania, byle byłoby co pić. Kiedy na harmonii feluj z zaiwania trzeba tańczyć, trzeba żyć. Harmonia na trzy czwarte ścicha rżnie, ferajna tańczy wszystko z drogi. Z szacunkiem, bo się może skończyć źle, gdy na Gnojnej bawimy się. Syreni gród jest fest, tu życie mija z biglem, szczególnie jeśli wiesz, co kryje się za winklem. Cięte dyby piją czterdziestkę pod sklepem, mówią, mieliśmy ambicje, mijęło nas szczęście. Zawraca kontrafałdę, więc daję mu grosz w łapę, idę przed siebie i swoje szczęście znajdę na P. Szuka tu szczęścia nie jeden, chce mieć Peter pełen dżindziorów i wyjechać do siebie. Ćmy nocne rozkładają uda za dwie stówy i myślą, że kiedyś zapomnieć się uda. Lewarek śmieje się z gabloty, bo wziął czerstwiaka pod bajer, zarobi na nim parę złotych. Możesz mieć boja, to miasto wciąż baletuje. Antki tutaj szybko prze... Miasto zostało to samo, język się zmienił i są ziomki z podwórek zamiast ferań z kamienic. To warszawskie ballady, czarna mańka, księżyc, frajer, jaziem na Bielany. Warszawa da się lubić, ja ją kocham, pewne i w ogóle, i w szczególe, i pod każdym innym względem. W W A, zróbcie pieprzony hałas! Jesteście razem z nami dzisiejszego dnia, czy nie? Jedziemy. Na ulicy baba krzyczy pyzy prosto z gara, skower Majchra używa gdzieś w bramach. Tego nie ma, możesz usłyszeć to w balladach, mentalność została. Piasz wieczny cwaniak, warszawiak, spalił na miasto w ząbek czesany kolos strączku, łuskany klapa, stolica żyje na nowo. W krótkich apsugach wyrosły nowe dżinsówki, Fiora znów sprzedają kwiaty na rynku starówki. Andrusy zamiast oprychówek, czapki na uszy i galant lalunie, co wyróżniają się w tłumie.
Trzeba miastu spojrzeć w oczy, schylić głowę. Nieujarzmione miasto pełne historii mrocznych. Bohaterowie z pełna cytadeli stokach. W grobach pod brzozowym krzyżem nad Powązką. Wkurzaj się na nasz charakter strączku uskany. Spytasz, skąd jestem, powiem z dumą, z Warszawy! W W A zero dwa dwa! Wszyscy ludzie dobrej woli! Wszystkie pozytywne gardła! Zróbcie pieprzony hałas dla kultury hip-hopowej! Ten mały człowiek, który jest ze mną od wielu, wielu lat, nazywa się D J Daniel Drums. Pokażcie mu swoją miłość, Warszawo! Odpalaj, panie kolego.